No a dzisiaj tutaj pokażę Wam, jak zrobiliśmy rozpiętki. Daliśmy, oczywiście dzieliliśmy to na takie same wymiary. Oczywiście zachowany poziom. My daliśmy oczywiście po dwie sztuki na krokwie, no bo wizualnie będzie to ładnie wyglądało. Można dać jedną, my daliśmy dwie sztuki. Tam pójdzie ciut więcej materiału, ale jeżeli kupujemy w zapasie, to z tym nie ma problemu. Oczywiście śruby dobrze scentrowane, zakręcone specjalną zakrętarką, mocno, tak żeby wzmocnić konstrukcję dachu, bo tutaj prawdopodobnie przyjdzie albo betonowa dachówka, albo ceramiczna, albo jeszcze łupek. Także fajna frajda, która sprawia przyjemność, bo praca, którą wykonujemy, taka powinna być. Powinna nam sprawiać dużo przyjemności.